Dzisiaj odbywa się ósmy już turniej szachowy pod patronatem marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza oraz pana starosty Mirosława Majki. Turniej cieszy się ogromnym zainteresowaniem. W tym roku udział w nim bierze prawie 90 zawodników.
Ja tu wspominałem na samym wstępie o turnieju najpierw w Rokosowie odbywającym się, a później przeniesionym do Słowoborza, który w jakiś sposób, no, prawdopodobnie zabrakło organizatora, pasjonata organizatora, tak, którym jest tutaj pan Bućko. Tam było, taka hala była pełna i obok mają salkę gimnastyczną, też pełna, salka była pełna dzieci, także być może nam się zdaje, że to nie ma gdzieś tam w telewizji, nie ma widowni wielkiej, ale gdzieś ten sport szachowy istnieje. Tym bardziej cieszymy się, że na terenie powiatu świdwińskiego są tacy pasjonaci, którzy od lat organizują turnieje, propagując i tą grę, myślenie, ale i propagując i promując powiat świdwiński i dane miejsce, gdzie się odbywa ten turniej.
Czy pan starosta sam gra?
Pewnie, że gram. Tu już opowiadałem, na Boże Narodzenie kupiłem swojej wnuczce 8-letniej szachy. Też chce grać, ustawia, gra, tylko że gra, no tak, wynik musi być wiadomy na samym końcu, Hania <laughs> musi wygrać. Ruchy są z jej strony wszelkie dozwolone, dziadzio musi uznać te ruchy.
Tak naprawdę ten turniej już jest znany w województwie i w kraju. Jest tutaj bardzo taka miła atmosfera sprzyjająca tutaj <clears throat> organizacji takiej imprezy szachowej.
W jakim systemie grają zawodnicy?
Gramy na przestrzeni 9 rund, 15 minut na stronę. Wygrywający gra z wygrywającym, przegrywający z przegrywającym. To jest program kojarzony z systemem Chess Arbiter. Chodzi o to, żeby wyłonić najlepszego, ale tak naprawdę wygrywa Ten, kto do zawodów staje, czyli wygrywają wszyscy, bo tutaj są od najstarszy pan Jurek Kot, to jest legenda też polskich szachów, ponad 80 lat i są dzieci, którzy mają po 7, po 8 lat. Także jest to integracyjna zabawa. Cieszy to, że coraz więcej nagłaśniane są szachy i coraz więcej w szkołach. W Sidwinie szachy uczy pan Grzegorz Markiewicz. Tutaj też są jego podopieczni.
Widzę, że on sam nawet gra.
Grzesiu gra tak, on tu jest jednym z najlepszych w naszym powiecie, bardzo mocny zawodnik. I przy tym naucza młodzież, także dobrą robotę robi.